Czy pierdzi, czy nie pierdzi?
O, to jest pytanie.
O, to nie no.
Eee,
Idę, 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 idę.
Kurde, no ciężko.
ole damage! Co ja robię? No. Dobra, jeszcze ją zabiję, patrz. Jestem kozakiem największym.
A my... Mało nie gankuję.
Yasuo odchodzi.
No bo kurna mnie zabił. Stoi pod towerem moim i kurde nie gankujesz, no.
Mam, ja mam znowu R. Ej, ja, ale bocik jest spuszowany. Zejdę na bota, bo tutaj jest okazja. Yy, a, nie ma szerki, Konrad. No dobra, mają wizję.
sześćdziesiąt sekund.
Uhuhu, już mi się podoba ta shyvana. Są one-shoty robione tą Shyvaną. Holu dostała czterysta na jednym itemie. Chłopie, dwa jeden jeden pięć golda. No i nie zdążyłem, nie trafiłem.
Yasuo tu jest. No nikt nie wie, że tu siedzę, więc będzie śmieszne. Chodźcie! Aaaa!
Gdzie ty jesteś?
W krzaku, przy Drake'u.
O, pojemnie.
Tepnąłem tu.
Ale to jak typujesz, to widać.
No i ktoś patrzył, czy tam jest.
Czy kurczę potarcie go nie.
<laughs>
O, tam Garen siedzi. O nie, Adi.
Chłopco walnął w ścianę. Dobra, ja robię Drake'a, elo.
Dobra. Ja mam ulta jak coś.
Róbcie, róbcie.
Co ty, Yasuo, pojebany jakiś. Jest damage klepany.
Nie, mnie to... Boż. <laughs> Adi się nam napierdziela mi. Konrad to bije Kajsę.
Wal z Q z tyłu. Nice.
U, u.
Dawaj, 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 Adi, Adi.
Nie. Szybko, przeładuję.
Szybko, musisz trafić.
Kurwa.
O nie. Konrad nawalaj wszystkim, co popadnie.
No nie!
O Jezu.
To jest... A, fuck.
Nienawidzę tego czerwonego, kurde, pół sekundy to E trwa.
Biegnę, biegnę.
Mówię. Dlatego ja wolę grać z niebieskim.
Żarty jak.
Ale czerwony lepszy. Biegnę za dziesięć sekund.
Adi, no weź jakieś E na nich kliknij.
No i ja się też wyłożę. Dobra, przynajmniej zakaz kontrowałem.
Mam erkę, już biegnę.
Many nie mam jeszcze, jak na złość.
<laughs>
Chłop się pod tureta rzucił. Nie mam many.
No nie wierzę w niego!
Tylko W nie mogę marnować.
Dawid, dawaj tego Ezreala, czemu go nie one-shotujesz?
Co? Dobra.
Nie!
Co ta ryba robi?
Dobrze, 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 bijcie się tam.
Nie skoczy, nie skoczy, nie skoczy.
Bo nie ma psychy.
Nie, bo W kliknąłem.
Fizz, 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 fizz. Jak już.
Teraz ten wyszedł, tak więc zakaz.
Many nie mam. Nie mam many.
Dobra, oni mają tylko H P wszyscy. Ej, bo ten tower to padnie na shota. Uważajcie tam. No już dobra.
Ej, chłop ma tyle healowania, że...
To niech padnie.
Fajnie, nie?
Czekaj.
Sam się przestraszył Konrada. To, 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 to dobre było.
O Jezu, o Boże, o ma.
Biegnę.
A, mam go. Wziąłem. Dobra, uciekam.
Dobra.
Ej, plecy?
Dobra, zostaw, zostaw.
Zrobić plecy, czy, czy nie?
Mamerkę, mamerkę, jak coś.
Mam plecy, plecy robię.
No to można, no dawaj, dawaj, dawaj. Nice.
Eee,
Many nie mam. Dobra.
Ej, kozak, czekaj.
Uciekajcie! Czekaj.
Ej.
Dobra.
Mam, mam Fiza. Baron? Ej, baza.
może.
Drake, dobra.
Dobra, nie wiem, co robimy? Chce ktoś red buffa? Jakiś kondynamo czy coś? Zaraz wstaję.
Bart.
O, tam jakiś bar był. Ogólnie.
Jest bar.
Jakiś Ezreal.
O!
Ej, go, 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 go!
Kurwa zwiał. Nice.
No, ale kurwa, nie kradnij no, bo co chcę, że...
Kurwa, no bez przesady. Nie wierzę, że to powiedziałeś nawet.
Łe, bo tu ktoś jest, tam.
Tu jest Wart.
O!
Czy on? Nie przelecę przez ścianę.
Tam jest Zak jeszcze, tam jest Zak. Fizz?
Ryba? W, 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 W. Nie skoczy.
What?
Dobra.
Zajebiście.
Już. O!
Dobra, mamy to, mamy to.
Dobra, Zakuciek. Zostawił jakiś pizier. Dobra.
Kurwa, dobra.
Zbugowałem się o kogoś, nie wiem. Ktoś mnie zablokował, nie mogłem się ruszyć.
My bad.
Dobra.
Nie, dobra.
Puszujmy mida. Chodźmy na mida.
Ja mam znowu Erkę, co nie? Tylko niech wyjdą.
No pewnie też się ustawiałem już pod baron.
O nie, zostałem.
Sion jest na dole.
Właśnie.
Dobra, po, po, proponuję ich zabić, co?
Tu jest Wart.
Zniszcz to, dobra.
Fajna propozycja.
<laughs> Fajna.
Dobra, robimy go. Robimy go, tylko ja będę stał trochę z tyłu, bo Bard będzie ultował, co nie?
Radia, ale
Ano.
Że róbcie go, ja stanę z tyłu, żebym nie dostał erki.
Gdzie on na bocie? Gdzie on na bocie jest?
Barda.
Ja mam ten ban, ja mam bancie, więc to mnie Erka nie zadziała.
Dobra, ja mam W też. Ja cały czas W mam. Za jak będzie skakał, ale mówię W mam.
Tak.
Dobra, dobra.
Jak mówię. Wow.
Mamy.
Dobra.
Mamy.
Leży.
Lecę. Szybko lecimy.
Lecę.
Kurde, ten cały...
Ale Sion...
Wezmę go. No kurwa, kile chcę. Gość. Dobra, zrobicie go chyba, co?
Co?
Daddy?
Dobra, uciekł.